Cześć, witam Was na kanale Uzbira. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o niczym innym jak o tym, w jaki sposób dbać o nasze brody w momencie, kiedy za oknem panują niesprzyjające warunki atmosferyczne, pogoda nam naprawdę nie służy, a i jesteśmy narażeni na zimną, ujemną temperaturę. Mowa tutaj o czymś, co jest bardzo ważne, natomiast niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że można to stosować, a mianowicie o odżywkach do brody. Wiemy wszyscy, że funkcjonuje pojęcie odżywek do włosów, wiemy, w jaki sposób one działają, ba, mało tego, może część z nas nawet ich używa, natomiast niewiele z nas zdaje sobie sprawę z tego, że takim elementem, który możemy stosować na brodę, jest właśnie odżywka z przeznaczeniem typowo do brody. O tym dzisiaj Wam opowiem, więc czekajcie. Natomiast chciałbym jeszcze wspomnieć tylko na temat tego, że na końcu odcinka podam Wam wyniki konkursu, który przeprowadziliśmy w poprzednim odcinku. Przypomnę Wam tylko, że mieliśmy do rozlosowania pomadę marki Zef i ta pomada pojedzie dzisiaj do jednego z Was. Poczekajcie do końca, będziemy mieć dla Was kolejną niespodziankę, o której również wspomnę. Zapraszam Was do oglądania. Zaczynając mówić o odżywkach, powinienem wskazać Wam pokutujące przekonanie, że balsam oraz olejek to jest wszystko to, czego potrzebujemy do brody. Część z Was prawdopodobnie powie, mam fajny balsam, mam fajny olejek, to się super komponuje z moją brodą, nawilża ją, jest rewelacyjnie, cudownie, fantastycznie, nic więcej nie potrzebuję. Otóż jesteście w błędzie, zwłaszcza w trakcie takich miesięcy jak styczeń, luty, marzec, kiedy ta pogoda naprawdę nas nie rozpieszcza, naprawdę źle działa na nasze włosy ze względu na to, że przechodzimy z jednego pomieszczenia do drugiego, z ciepła w zimne. Powinniśmy zapewnić naszej brodzie zdecydowanie lepsze nawilżenie, powinniśmy zapewnić naszej brodzie zdecydowanie lepsze odżywienie. I tutaj taka jest właśnie rola odżywki do brody. Dlaczego? Ano dlatego, że w przeciwieństwie do olejków i balsamów, które przeznaczone są głównie do nawilżenia skóry twarzy, która pod naszą brodą niestety ma tendencję do tego, żeby mocno wysychać, łuszczyć się i sprawiać, że to wrażenie jest naprawdę nieprzyjemne, odżywka ma za zadanie wniknąć w głąb włosa oraz sprawić, żeby ten włos dostał od nas tego, czego tak naprawdę potrzebuje w takim ciężkim okresie. I tutaj jest bardzo znacząca różnica, o której powinniście pamiętać. Olejki, balsamy oczywiście nakładane na włosy, wmasowywane w skórę twarzy, jak najbardziej fajne, doraźnie. Odżywka długoterminowo pozwoli nam cieszyć się fajnej jakości włosem, dobrze odżywionym i naprawdę nie powinniśmy mieć z tym już później żadnego problemu. Na potrzeby tego odcinka chciałem sięgnąć po produkt, który mam na półce od dłuższego czasu, który znam i który szanuję, ze względu na to, w jaki sposób potraktował moją brodę i ile dobra dla niej przyniósł. I to jest produkt, który dostępny jest w sklepie uzbira.pl pod linkiem, który Wam pokażemy na dole.
Jest to odżywka Biofficina Toscana, która dostępna jest w sklepie w dwóch wariantach zapachowych. Jeżeli chodzi o składy tych dwóch odżywek, one są identyczne, natomiast możecie wybierać tutaj pomiędzy zapachami leśnym oraz pikantnym. I teraz czym one się będą różnić? Będą się różnić w zasadzie tylko zapachem, bo już na pewno nie składem. Wariant leśny będzie o zapachu typowego iglaka. Jeżeli chodzi o wariant pikantny, tutaj dominować będą nuty cynamonu oraz papryki. Chciałbym się skupić na tym i w jakiej formie dostajemy ten produkt do ręki. Jest to 100-gramowa puszka, w której znajdziemy dokładnie 100 gram odżywki. I teraz co jest istotne, jest to puszka plastikowa, która zawiera pomiędzy zamknięciem a częścią, w której znajduje się produkt, taką półeczkę, taką część, która powinna zabezpieczać produkt przed przypadkowym rozlaniem. Chciałbym Was natomiast bardzo mocno uczulić na to, aby dokręcać tą puszkę bardzo mocno, ponieważ w momencie, kiedy wybieramy się w podróż i wrzucimy to do kosmetyczki, a puszka nie będzie dokręcona, to ze względu na charakterystykę opakowania niestety możemy spotkać się z bardzo przykrą niespodzianką w momencie, kiedy dojedziemy do celu naszej podróży. Mi się to raz zdarzyło, ta odżywka raz wylała mi się w kosmetyczce, więc chciałbym Was ostrzec, uważajcie bardzo proszę i dokręcajcie tą puszkę bardzo mocno. I w tym momencie powinniśmy zacząć rozmawiać na temat tego, jaki jest skład takiej odżywki, co ona tak naprawdę wnosi do naszych włosów. I tutaj mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że dostajemy naprawdę bardzo solidną porcję odżywczych substancji. I tutaj w aktywnych składnikach możemy znaleźć takie rzeczy jak ekstrakty organicznej kocanki, krwawnika, ślazu, organiczną oliwę z oliwek, mocznik, pantenol czy sok z aloesu z upraw organicznych. Moi mili, to jest taki zestaw składników, które umożliwiają naszym włosom odzyskanie pełnej sprężystości. Sprawiają, że nasza broda stanie się bardziej podatna na rozczesywanie, bardziej podatna na układanie, a także z czasem dużo milsza w dotyku. Na pierwsze efekty nie będziecie musieli czekać długo, ponieważ już po dwóch, trzech użyciach zaczniecie zauważać wyraźną różnicę w tym, w jaki sposób wasza broda się zachowuje. Jeżeli chodzi o samą konsystencję, tutaj tak naprawdę nie skłamię, jeżeli porównam ją do bardzo płynnego kremu. I teraz jeżeli chodzi o płynne kremy, mam tutaj na myśli takie kremy jak chociażby Nivea Soft. Jeżeli kiedykolwiek mieliście go w dłoni, wiecie doskonale, jak bardzo delikatny jest w dotyku. Ta odżywka będzie bardzo podobnie delikatna w dotyku, z tym, że będzie jeszcze bardziej płynna niż ten właśnie krem. I tutaj to jest zdecydowany plus, z racji tego, że ta konsystencja bardzo pomaga we wchłanianiu takiej odżywki we włosy i w brodę. Pojawia się pytanie, jak tej odżywki używać. I to jest element, któremu my chcemy poświęcić kilka chwil więcej, ze względu na to, że z tym właśnie jest najwięcej problemów. Część z Was nie wie, w jaki sposób to robić, część z Was robi to trochę na wyczucie. Natomiast to jest dość istotne, ponieważ niewłaściwie stosowana ta odżywka może prowadzić do tego, że Wasze włosy będą albo wysuszone, albo kruche i łamliwe, albo nieprzyjemne w dotyku. Więc kilka takich przydatnych porad. Po pierwsze, Biofficina Toscana to jest odżywka, którą stosuje się na sucho. Wiem, że część z Was ma różne przygody z odżywkami, część z Was stosowało odżywki do włosów, które się później spłukuje. Tutaj istotnym faktem jest to, że tej odżywki się nie spłukuje. Jeżeli umyliście brodę, wysuszyliście ją, to jest dobry moment na to, żeby tą odżywkę nałożyć i ją tam po prostu zostawić. To jest dość ważne z racji tego, że trochę czasu to wchłanianie zajmuje, więc jeżeli macie taką chwilę, kiedy możecie sobie spokojnie usiąść, albo macie taki dzień, kiedy robicie porządek z własną brodą i nie musicie nigdzie wychodzić, to to będzie najlepszy czas na to, żeby ją nałożyć. Drugi element, który jest również bardzo istotny, to jest to, że jest to odżywka zarówno do brody, jak i do włosów. I tutaj dobra niespodzianka dla pań, waszych kochanych zbirek, jeżeli któraś z was podkrada mężowi odżywki, to tutaj nie ma najmniejszego problemu do niepokoju, one też są do włosów i można ich swobodnie z tymi włosami używać. Trzeci bardzo ważny element to jest to, jak często tej odżywki używacie. Część z Was wychodzi z założenia, że im więcej, tym lepiej, im częściej, tym lepiej. Więcej tej odżywki użyję, częściej będę jej używał, to szybciej będę miał fajniejsze włosy. To jest absolutnie nieprawda. Jeżeli chodzi o Wasze włosy, one też potrzebują chwili oddechu od kosmetyków i my rekomendujemy używanie tej odżywki raz w tygodniu, jeżeli chodzi o włosy zdrowe, tylko jeżeli chodzi o lekkie odżywienie i odświeżenie, i maksymalnie do 3 razy w tygodniu, jeżeli chodzi o włosy zniszczone, które potrzebują intensywnej regeneracji. Kolejną rzeczą, którą trzeba wspomnieć, jest to ilość odżywki, którą nakładacie na włosy. I tutaj też nie działa zasada im więcej, tym lepiej. Dlaczego? Ano wyobraźcie sobie, że wasze włosy też są w stanie przyjąć odpowiednią ilość minerałów i mikroskładników do środka. Jeżeli nałożymy tej odżywki wystarczająco dużo, wasz włos będzie w stanie zasymilować całe to dobro i wszystko wchłonąć. Natomiast jeżeli nałożymy jej za dużo, może się zdarzyć tak, że włos nie da rady wszystkiego wchłonąć i cały naddatek, który będziemy mieli na brodzie, po prostu na niej pozostanie, sprawiając, że stanie się ona bardziej łamliwa, podatna na wysuszenia z racji tego, że będzie pokryta cały czas tą odżywką. I tutaj proszę, zwróćcie na to uwagę, ile tej odżywki nakładacie. My rekomendujemy używanie jej naprawdę w minimalnych ilościach. Niech to będzie jeden palec, dwa palce, delikatnie nabrane z puszki, roztarte w dłoni oraz nałożone na brodę lub na włosy. To jest wystarczająca ilość, naprawdę nie potrzebujecie tego więcej. Jeżeli chodzi o lifehacki zastosowania tej odżywki, to będzie w zasadzie na tyle. Proszę, pamiętajcie, że sposób, w jaki z niej korzystacie, jest bardzo istotny. Ilość tej odżywki jest również bardzo istotna. Jeżeli będziecie robić to wszystko w odpowiedni sposób, to gwarantuję Wam, że po trzeciej, czwartej aplikacji zaczniecie odczuwać realne rezultaty tego, że ją stosujecie. Pamiętajcie proszę, że odżywki są ekstremalnie ważne, jeżeli chodzi o takie warunki pogodowe, jakie mamy za oknem, czyli za mroźną pogodę, wiatry i deszcze. Jeżeli przemieszczacie się z pomieszczeń do pomieszczeń, jeżeli jeździcie często samochodem, jeżeli wasza broda jest narażona na zmianę warunków klimatycznych i atmosferycznych, Powinniście zacząć tej odżywki używać, na pewno się na niej nie zawiedziecie. Moi mili, z racji tego, że to już jest końcówka tego odcinka, chciałbym jeszcze Wam trochę powiedzieć na temat tego, co przygotowaliśmy dla Was w tym tygodniu jako mały prezent oraz jakie jest rozwiązanie konkursu z zeszłego odcinka. I teraz, jeżeli chodzi o poprzedni konkurs, czyli o pomadę Zewa, którą obiecaliśmy rozlosować komuś z komentarzy, tutaj postanowiliśmy wyłonić pewną osobę, która trafiła idealnie z komentarzem w zasadzie w dwóch kwestiach. Pierwszą kwestią to jest to, co chciałaby zobaczyć, bo to planowaliśmy akurat zrobić, odżywki do włosów. Druga kwestia to jest to, że postanowiła nabyć olejek 1988 kanclerskiego, a to jest właśnie olejek, który pojawi się dzisiaj u nas jako rzecz, którą chcemy Wam dać w prezencie. I teraz, jeżeli chodzi o osobę, która wygrała, będzie to Jarosław Urbański. Jarku, skomentujemy na pewno pod Twoim komentarzem. Proszę, odezwij się do nas na Facebooku sklepu Zbira. I moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, chciałbym Was poprosić o to, żebyście zostawili nam jakiś komentarz oraz udostępnili film na Facebooku jako film ogólnodostępny, tak żebyśmy mogli to zweryfikować. Wśród osób, które to zrobią, które zostawią komentarz i które udostępnią na Facebooku film, podając nam w komentarzu link, bardzo chętnie rozlosujemy olejek kanclerskiego. Tymczasem żegnam Was i do zobaczenia przy okazji kolejnych recenzji Uzbira.